Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj opowiem Wam o dość wyjątkowym doświadczeniu, jakie stało się moim oraz mojej rodziny udziałem, a mianowicie na temat, opowiem Wam na temat komunii, pierwszej komunii świętej moich synów, Antosia lat osiem i Maksia lat dziesięć. E, Możecie ich kojarzyć z internetów, z hashtaga TheGnyszkas na Facebooku i Instagramie go stosuję. Ilekroć piszę o chłopcach. Mają też swoje fanpage, ale prowadzą je bardzo ekstensywnie, że tak powiem. Chociaż oczywiście, jeżeli macie chęć, polecam. Na Facebooku znajdziecie je jako Maksymilian Gnyszka i Antoś Gnyszka. Ale nie jest to film, o, <laughs> który ma promować chłopców. To jest film o moim doświadczeniu, naszym doświadczeniu jako rodziny, jako rodziców z Komunią Świętą, którą, do której przystępowali tylko oni, nikt więcej poza nimi. Po raz pierwszy oczywiście, bo kościół był pełen ludzi, którzy do komunii przystąpili, ale oni jako jedyni przystępowali po raz pierwszy. Było to bardzo ciekawe, bardzo fajne, bardzo pozytywne i na dodatek doświadczenie, z którego uważam, że no, każdy być może może coś skorzystać, zaczerpnąć, więc z tym się w dzisiejszym materiale z Wami podzielę. Trochę więcej o mnie w kontekście właśnie wiary, no to tutaj linkuję Wam taki mój film, coś na kształt świadectwa. On ma podtytuł Świadectwo nudnego katolika. To będziecie, będziecie sobie troszkę o mnie więcej wiedzieć, jeżeli Was to w ogóle interesuje. Jeszcze zanim przejdę do tematu, jestem też autorem książki Katolicy Miliarderzy, dlaczego nie ma, nie ma ich w Polsce i jak bardzo są potrzebni. Przez lata funkcjonowała jako e-book, natomiast niedawno nakładem wydawnictwa diecezjalnego w Sandomierzu wyszła jako papier. Bardzo gorąco Wam polecam. Jest do kupienia wszędzie, natomiast jeżeli macie chęć na ostatnich paręnaście egzemplarzy z dedykacją i numerkiem od jednego do stu, no to jeszcze mam ich paręnaście i możecie w komentarzu dajcie znać, że chcielibyście się dowiedzieć, jak taką wyjątkową, wyjątkowy egzemplarz nabyć, no to ja wtedy się odezwę w komentarzu i podpowiem. I teraz tak, o co chodzi z tą komunią? No bo tak, <clears throat> generalnie z komuniami coś jest nie, nie halo, lub jak powiedziałby bohater jednego z memów, something is no yes.
Ponieważ przerodziły się one w targowisko próżności najczęściej mam, dzieci, które przystępują do, do komunii, przerodziły się w wyścigi na najciekawszy prezent, najdroższy chyba tak naprawdę, a nie na najciekawszy prezent. Od biedy jeszcze można zrozumieć, że przerodziły się w festiwal talentów prezentowanych podczas celebry. I okej, i nie oceniam. Popatrzmy długofalowo. Żyjemy w czasach, w których to, że bierzmowanie jest sakramentem pożegnania z Kościołem, to chyba już dawno przestało być i to Komunia Święta stała się nowym sakramentem pożegnania z Kościołem. No i generalnie żyjemy w czasach bardzo wysokiej stopy rozwodów, w czasach no generalnie kryzysu wiary. I teraz śmiem twierdzić, że to, w jaki sposób uczymy dzieci, w jaki sposób uczymy ich patrzeć na sakramenty, nie jest bez związku z tym kryzysem wiary, który się wydarza. A kiedy zaczynamy dzieci uczyć postrzegać sakramenty? No nie na chrzcie. Większość je przyjmuje jako niemowlęta. Komunia Święta jest pierwszym sakramentem, który, który przyjmują świadomie. No i tutaj najczęściej moim zdaniem w takim standardowym rozdaniu, gdzie komunia jest elementem systemu szkolno-pedagogiczno-katechetycznego, jest to po prostu jakaś, jakaś dysfunkcyjna rzeczywistość, która nie prowadzi do tego, do czego powinna prowadzić. I teraz my poza schemat edukacyjny wyszliśmy już jakiś czas temu, decydując się na tak zwaną edukację domową. Tak jak mówiłem w tym materiale, nie jest to dobre określenie, bo edukacja domowa nie musi się wcale odbywać w domu, ale dzięki temu, że wyszliśmy poza ten schemat edukacji systemowo-koszarowej, no odkryliśmy, że w zasadzie to o komunię dla naszych dzieci musimy zadbać samodzielnie i po prostu no, trzeba jakoś do tego podejść. I okazało się, słuchajcie, że była to bardzo, bardzo dobra decyzja. Bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie rozmowa z księdzem, którego poprosiliśmy o to, by na mszy przez niego odprawianej nasi chłopcy przystąpili do komunii.
Ponieważ no, ksiądz bardzo szybko mnie wyleczył z, z takiego standardowo urzędniczego podejścia, mianowicie gdy spytałem go, no dobrze, a co z pierwszą spowiedzią? Powiedział, no idźcie, możecie do mnie, możecie do dowolnego innego księdza, pójdźcie i po prostu się umówcie na pierwszą spowiedź. No tak, to chyba proste. Pytam następnie, no dobrze, ale jakieś dzieci powinny otrzymać pamiątki z komunii. No tak, no to kupcie jakieś bardzo ładne obrazki, ja je z przyjemnością podpiszę i chłopcy będą mieli pamiątki. Ja mówię, no dobrze, no ale to kiedy możemy tą komunię urządzić? No na każdej mszy niedzielnej w tygodniu, no generalnie polecam w niedzielę, to, to trochę bardziej uroczyście będzie. Wskażcie termin i robimy. No dobra, a jakiś, nie wiem, egzamin. Mówi, chwila, moment. Jesteście dojrzałymi, odpowiedzialnymi, wierzącymi rodzicami. Zadbajcie o to, by dzieci były gotowe. Wiecie, co powinny o wierze wiedzieć. Jeżeli to wiedzą, to są gotowe. To na was spoczywa odpowiedzialność za to, czy są gotowe, czy nie są gotowe. Czy wiedzą, że przyjmują ciało pańskie, a nie wafelek? I co to oznacza? Przecież dbacie o to od samego początku. Bardzo fajna rozmowa, która uświadomiła mi, że no właśnie ten taki urzędniczy tryb szkolno-pedagogiczno-katechetyczny, w którym większość z nas żyje, karteczka do spowiedzi, podpis, tu, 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 tu. No, to jest coś takiego, to, że niekoniecznego, to jest oczywiste, ale mm, właśnie coś takiego, co, co sprawia, że pierwsza komunia to bardziej coś w rodzaju matury niż osobistego spotkania z Najwyższym i zjednoczenie z Nim swojej duszy. I muszę wam powiedzieć, że właśnie taki wymiar z tego, co rozmawiam z synami, dla, dla nich miała. I bardzo mnie to cieszy. Co więcej, odbywało się to w taki sposób, że w kazaniu, no kazanie było mocno eucharystyczne, mocno o duchowości i to było takie, że wiecie, no wy, drodzy Antosiu i Maksiu, przystępujecie dziś do komunii po raz pierwszy. Cała tu nasza wspólnota się z tego cieszy, modlimy się za was, życzymy wam, żebyście w wierze wytrwali całe życie. I wiecie, no to było takie bardzo, bardzo mocno, bardzo mocno osobiste, bez tego całego właśnie sztafażu, dziewczynek, które dostają piątki i z racji tego będą śpiewały psalm i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo naprawdę muszę po- powiedzieć, że jestem nie tylko dumny, ale i bardzo zadowolony z tego, że w taki sposób to zrobiliśmy. I obudziła się we mnie taka refleksja, że bo w rozmowach z rodzicami, z teściami, z rodziną i tak dalej, pojawił się taki wątek, no dobrze, ale czy, czy coś tracimy przez to, że to właśnie nie jest w takim trybie? No więc moja refleksja jest taka, że nie tracimy nic. Ale czy coś zyskujemy? Moim, moim zdaniem właśnie zyskujemy. To znaczy wychodzimy z takiego paradygmatu traktowania sakramentu jako czegoś tylko i wyłącznie społecznego. Zwróćcie uwagę, ja śluby obserwuję od bardzo dawna. Wysoka, wysoka stopa rozwodów chyba nie jest przypadkiem, jeżeli zwrócicie uwagę na to, że ślub kościelny najczęściej jest zawierany na przykład dlatego, żeby babci nie było przykro, tak? Albo no, z, z, z powodów absolutnie innych niż te, do których został on powołany i niż te, które ludzie ślubują na nim. To więc od lat odnoszę nie, nieodparte wrażenie, później je potwierdzane na salach sądowych, że większość tych ślubów to w ogóle jest zawierana nieważnie. No może nie większość, ale duża część. I czy przypadkiem takie podejście do kolejnych sakramentów nie ma, nie ma właśnie swojego korzenia w podejściu do komunii? Nie wiem, wydaje mi się, że ma. Bo to jest trywializacja tej materii i spłycanie jej do właśnie poziomu tylko i wyłącznie społecznego, socjologicznego, odhaczenia pewnego etapu w rozwoju dziecka. Dlatego absolutnie pełen szacun dla rodziców niewierzących albo poszukujących, którzy decydują, że dziecko do komunii nie przystąpi. Naprawdę absolutnie szacun. Czy coś jeszcze na ten temat chciałem Wam powiedzieć? Tak, <laughs> chciałem Wam powiedzieć to, że zupełnie niezamierzenie nasze dzieci kompletnie ominął, że tak powiem, ogólnoświatowy zajop na punkcie prezentów. Pamiętam, jak chłopcy rozpakowywali, rozpakowywali torebeczki z różnymi tam rzeczami od dziadków.
I Antoś otwiera z torebki jakąś książkę i, i mówi: tata, to jest koperta. Mówię, no, no to sprawdź, może, może jakiś list. No i odkrył tam tysiąc złotych. Powiem wam, że szok, z jakim powiedział: tata, tu są pieniądze, był dla mnie bardzo dużą nagrodą dla ich, jako dla ojca. To właśnie za to, że udało się ich uchronić przed taką trywializacją komunii. Gdy sięgam pamięcią wstecz i przypomina mi się moje przygotowanie do komunii, no to generalnie wydaje mi się, że już w moich czasach było tak, jak widzimy, że jest teraz i tym bardziej z tej naszej decyzji jestem zadowolony. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie, jakie wy macie doświadczenia z komuniami. Dajcie znać, co na przykład sądzicie o pomyśle takim, bo dzisiaj w parafiach do komunii przystępuje zazwyczaj po parę dziesiąt dzieci. Słyszałem, że w niektórych paręnaście. I teraz, czy na przykład nie dałoby się tego zorganizować tak, że co tydzień na przykład przystępuje inne dziecko? Czy to nie byłoby dobre? Dobre z punktu widzenia celu. Nie mówię dobre z punktu widzenia wygody siostry zakrystianki, wygody proboszcza, czy tam kogo, kogokolwiek, ale z punktu widzenia celu, jakim jest zbawienie dusz. Dajcie znać, bo wydaje mi się, że to może być ciekawy pomysł. Co jeszcze chciałem Wam powiedzieć? Nic więcej. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Jeśli ten film uważacie za wartościowy, dajcie kciuka w górę. Jeżeli nie uważacie go za wartościowy albo za niewartościowy, dajcie kciuka w dół. A jeżeli jest na tyle fajny, żeby go udostępnić na Facebookach i Twitterach, to gorąco o to proszę. Na ostatnie trzydzieści sekund kilka rekomendacji filmowych z mojego kanału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. YouTube Was o nich powiadomi, gdy naciśniecie przycisk subskrybuj, do czego oczywiście zachęcam. Czołem, cześć!